Cześć, znajdujemy się w miejscowości Jabłonna. Zaprezentuję Wam dzisiaj czteropokojowe mieszkanie. Zapraszam do oglądania. Centralną część mieszkania stanowi komfortowy salon, gdzie odpoczniesz od zgiełku miasta. Z salonu wyjdziemy na dużą loggię z widokiem na zieleń. Kuchnia jest duża i kompaktowa. Mamy tutaj również część jadalnianą. Ogromną zaletą nieruchomości jest jasna łazienka wyposażona w wannę. Mamy również osobne WC. Ustawny układ sypialni pozwala na jej dowolną aranżację. Drugi pokój pełni obecnie funkcję pokoju dla dziecka. Można go dowolnie zaaranżować. Mieszkanie otwiera przestronny przedpokój wyposażony w szafę. Do mieszkania przynależy duża, 20-metrowa garderoba. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś zobaczyć mieszkanie na żywo, zapraszam.